É o brabo, Fepache.
Run, Odila's on me.
Uzbrojeni w ten lęk, tylko wciąż zamierzacie krytykować każdy dzień. Ja znowu łapię zaciesz, kiedy widzę parę spięć. Ja chcę hajsu kanapek, a ty chciałbyś tylko kęs, ej. A mimo, że nie możesz zabrać, choć bierz, jak coś to skoczę ci do gardła. Jak lew, ta mała łyżka nie wystarcza. I wiem, że będę do końca się darł tak po kres. A mimo, że nie możesz zabrać, choć bierz, jak coś to skoczę ci do gardła. Jak lew, ta mała łyżka nie wystarcza. I wiem, że będę do końca się darł tak po kres. O na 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 na, ej. Na przyszłość na to już nie licz, że mogę przestać słuchać serc. My zawsze tacy będziemy, to taki buntowników sens. Wy kurwa zawstydzeni, nie możecie wyrazić się. Ty nie waż się być inny, no bo cię społeczeństwo zje. Żygam tym, zawsze byłem Anakin. Kiedy chciałem, to płakałem, kiedy chciałem, byłem zły. Ale z reguły to byłem tam, gdzie muzyka i rym. A gdy przesypiałeś życie, to ja ostrzyłem te kły, ej. Żygam tym, nawet gdy był ze mnie szczyt. Patrzyli jak na odmieńca, lecz ja też widziałem ich. Nie oczekiwałem cudów, zwyczajnego zrozumienia, lecz niestety nie dostałem, albo stety nie wiem, jebać. A mimo, że nie możesz zabrać, choć bierz, jak coś to skoczę ci do gardła. Jak lew, ta mała łyżka nie wystarcza. I wiem, że będę do końca się darł tak po kres. A mimo, że nie możesz zabrać, choć bierz, jak coś to skoczę ci do gardła. Jak lew, ta mała łyżka nie wystarcza. I wiem, że będę do końca się darł tak po kres. O na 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 na, ej.